Nowy rok, nowy ja, nie tym razem znów zaliczam falstart, lecz tym razem mam plan nadal zarabiać hajs, cieszyć się życiem i mam jedno marzenie, w tym roku chcę nagrać płytę. Nie wiem, może mi się uda, a może nadal będę się wkurwiał, ważny jest uśmiech na ustach, nie zdjęcia na Facebooka. Weź sobie to ustaw, żebyś w końcu to zrozumiał. Ta. Nie jestem sam jak palec, wciąż głowa wysoko, goni mnie życiowy walec, mam mnóstwo ludzi obok, nadużywam, wiem, chyba to zostawię, bo ciekawość mnie żera, czy bez tego se poradzę, dopóki nic nie zmienię, będę chodził i narzekał, konsekwentnie działać, rozpocząć nowy etap, dopóki nie poświęcę pasji więcej czasu, będę nagrywał kilka wersów od czasu do czasu, ja dużo nie chcę, wciąż biegam za szczęściem i teraz wiem, że potrzebuję wsparcia, tak zagubiony, jak dziecko we mgle, sytuacja się powtarza, kiedy znów wezmę, tak zmienny Gryga, błąkam się po świecie, swego losu kowal, ale to już wiecie, w końcu przyjdzie na mnie pora jak na większość, przecież sprawa prosta, być szczęśliwym w tym zawistnym świecie. Zacząłem w końcu marzyć, mam postawione cele, do tej pory z dnia na dzień, raz w miesiącu przelew. Dużo błędów popełniłem, nie da się naprawić, nie żałuję tego, nie ma się czym chwalić, dlatego nie wracam. Patrzę w przyszłość, odstawiam powoli, wychodzi z korzyścią, będę walczył, bo jestem mężczyzną, a z głową to można wszystko. Popatrz na siebie, zrób rachunek sumienia, dopiero później innych ludzi zmieniaj. Druga sprawa, każdy swoje puzzle składa, ale to już nie zabawa jak za mało lata. Chociaż jak coś zepsujesz, to możesz naprawić, nie musisz się tym chwalić, robisz to dla siebie, a nie kurwa afisz, czaisz? Bo z perspektywy czasu to ty chodzisz i się żalisz. Szczerość w tych czasach to drugorzędna sprawa. Wiem sam po sobie, nie będę udawał, ale nie przesadzam. Teraz każdy sobie, a jak chcesz wdrapać się na stołek, to idź w odbytną stronę.